Pomysł zjawił się bardzo prosto, gdyż współpracujemy od wielu lat z Adamem Zdanowiczem. On u nas wycina, korzysta z naszych usług cięcia laserem. I któregoś dnia Adam po prostu przyszedł i powiedział: słuchaj, zrobimy taki program, zrobimy rowery, ale od ciebie zaczynamy. Zrobimy rower na miarę, uszyty na miarę firmy. Więc ja pomyślałem sobie, okej, tylko żeby nie było tak, że to jest rower dla nas, dla firmy alu-frost, pomyślałem sobie, okej, otoczka alu-frost, ale niech to będzie rower, który będzie służył czemuś większemu. I od razu pomyślałem o tym, żeby przekazać ten rower na aukcję, właśnie z myślą o właśnie fundacji Pomóż Im. Dostaniemy fajną pomoc, którą będzie można realnie przekazać dzieciom, które, mam nadzieję, się uśmiechną i po prostu wzrokiem szczęścia nas obdarują, tak jak my ich obdarowaliśmy.
Rower Alufrostu to bardzo wyjątkowy egzemplarz. Nie ma drugiego takiego na świecie. Tym bardziej, że inspiracje, które wykorzystałem do jego zaprojektowania, znalazłem w bardzo abstrakcyjnych miejscach. Jednym z nich był chociażby stadion w Pekinie. Te znane ptasie gniazdo, które składa się z przeplatających się pasów stali. Ono tak naprawdę natchnęło mnie do zrobienia tego roweru. Oprócz tego wzór, który jest na gitarze Ediego Van Halena, który już niedawno niestety odszedł od nas, też natchnął mnie do tego, żeby pójść w tym kierunku, zrobić rower, który będzie z jednej strony surowy, a z drugiej będzie tak naprawdę taką formą agresywnej próby zadefiniowania tego, czym jest rower miejski, czym jest rower customowy, czym jest indywidualny projekt.
Firma alu-frost podarowała nam ten wyjątkowy rower, który został stworzony przez Adama Zdanowicza. Rower trafił już na licytację na Allegro Charytatywni i tam możecie Państwo obejrzeć go z bliska. No i zapraszamy serdecznie do licytacji. Licytacja trwa do 30 listopada, zatem zapraszamy. Drodzy Państwo, zaczynamy licytację.